Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Ja nazywam się Karolina Szyszka i w dzisiejszym odcinku mamy temat Project Tour, czyli oprowadzam Was po wnętrzach, które zaprojektowała i zrealizowała moja pracownia, Grupa NONO. Tak, u mnie w pracowni nie tylko projektujemy wnętrza, ale również realizujemy je w usłudze pod klucz. Jest to najwyższy poziom projektowania i realizowania, ponieważ kto miał doświadczenie, ten wie, ale powiem Wam tak w dwóch słowach. Po prostu przejmujemy pełną odpowiedzialność za realizację. Zabieramy klucze od klientów i oddajemy dopiero wtedy, gdy wszystko będzie gotowe. I to w wyznaczonym terminie. Dzisiaj zaprezentowana łazienka jest zrealizowana w takiej usłudze, usłudze pod klucz, razem z całym mieszkaniem. I ta forma łazienki, ta, którą dzisiaj Wam pokazuję, była gotowa, gdy klient wszedł do mieszkania. A co ciekawego w dzisiejszym odcinku? Pokażę Wam czarną, matową mozaikę. Pokażę Wam również niezwykle wzorzystą kamienną płytkę w łazience. Pokażę Wam również podwieszoną umywalkę. To jest ciekawe, fajne rozwiązanie. Zobaczycie również taśmę L E D w prysznicu, wklejoną na równo z płytkami w korytku mlecznym. I uwaga, wisienka na torcie, czyli czarny sufit. Och, to jest rozwiązanie, które robi całą robotę. Ale kto ma odwagę na takie rozwiązanie? Na szczęście klient, który przyszedł do mojej pracowni. Dobrze, dobrze, więc standardowo zacznijmy od układu funkcjonalnego, czyli rozmieszczenie wszystkich funkcji w poszczególnych miejscach, tak żeby było nie tylko pięknie, ale oczywiście funkcjonalnie. Wchodzimy do łazienki i możecie zobaczyć, że ta łazienka ma naprawdę dziwny kształt. To jest kształt nietypowy. A mnie takie kształty bardzo cieszą, bo nietypowy kształt łazienki to znaczy, że jest nietypowa łazienka, a nietypowe projekty, unikatowe rozwiązania to to, co lubię najbardziej. Mamy tutaj fantastyczną wnękę na prysznic, który ma wymiar niemal sto dziesięć na dziewięćdziesiąt centymetrów. Jest to prysznic, który jest zamykany szklanymi drzwiami i tutaj mamy oczywiście deszczownicę. Bardzo fajny, wygodny prysznic. Wchodząc do łazienki możemy również iść w prawo. Tutaj trafimy na strefę umywalkową, czyli szafka umywalkowa, gdzie mamy przechowywanie, ale również oczywiście umywalkę z blatem. I tutaj właśnie możecie zobaczyć umywalkę podwieszoną. Fajne rozwiązanie, które u mnie w pracowni często teraz jest stosowane. Łatwo się czyści, wygodne, praktyczne. W tej części łazienki mamy również W C, który znajduje się naprzeciwko umywalki. Jest on oczywiście podwieszony do stelaża i tutaj wyjątkowo nad zabudową nie mamy przechowywania, mamy tylko takie bardziej dekoracyjne półki, dlatego że obok mamy bardzo dużą szafę i dużo przechowywania właśnie w tej części. Na całej szerokości łazienki, czyli niemal sto dziewięćdziesiąt centymetrów, mamy szafę o głębokości sześćdziesiąt centymetrów I tutaj mamy nie tylko pralkę, która oczywiście jest ważnym sprzętem A G D, ale mamy również miejsce na całą gospodarczą część mieszkania, czyli odkurzacz, mop, wiadro, żelazko, kosze na pranie. Dodam jeszcze może, że tutaj na tym układzie funkcjonalnym możecie zobaczyć, że na wprost łazienki mielibyśmy normalnie taką ścianę, która w zasadzie nie jest w żaden sposób atrakcyjna. My tutaj wrzuciliśmy grzejnik, który ma wyjątkowy charakter. Zobaczcie, jakie ma fajne, loftowe wykończenie. Ten grzejnik, który jest oczywiście kluczowy w łazience i ważny do suszenia na przykład ręczników, czy w ogóle ogrzewania powierzchni, zyskał bardzo ciekawy charakter. Dzięki temu jest elementem zdobnym, dekoracyjnym i świetnie wygląda zaraz właśnie na wprost od wejścia do łazienki. Ok, przejdźmy do koncepcji wizualnej. Bardzo ważny temat, czyli materiały, kolory, wzory, faktury. Wszystko, co cieszy oko, co wpływa na charakter wnętrza. Zacznijmy od tego, że ta łazienka jest po prostu ciemna. Tak, to jest jej cecha charakterystyczna. Ciemna łazienka. To jest najciemniejsza łazienka, jaką zaprojektowaliśmy u mnie w pracowni. Jestem z tego szczególnie dumna. Jestem szczególnie też wdzięczna klientowi za zaufanie. Dzięki temu możemy pokazać, jak świetnie mogą wyglądać wnętrza właśnie w takim ciemniejszym kolorze. Wiele osób obawia się, czy takie ciemne rozwiązania nie przytłoczą, czy nie będą zbyt takie ponure. Wszystko zależy, jak to zrobimy, oczywiście. A ja już powiem Wam, jakie detale tutaj zastosowaliśmy. Przede wszystkim fajnym materiałem, który się tutaj pojawia, jest mozaika czarna, znajdująca się na ścianie, trochę w prysznicu, w przestrzeni umywalkowej i również przy wucecie. Tej mozaiki jest naprawdę dużo. Jest ona czarna w takim matowym wydaniu, ma fajne takie podłużne kształty. Do tego mamy czarną fugę, więc bardzo potęguje ten ciemny charakter. Ale bardzo fajne jest to, że gdy podświetlimy tą mozaikę, to wtedy pięknie światło pokaże nam nierówność, która mi osobiście bardzo, bardzo się podoba. Kolejny ważny materiał w tej łazience, który robi tutaj robotę i ustawia nam całą łazienkę, to płytka o formacie sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, czyli to ta płytka o bogatym wzorze kamiennym. Zobaczcie, co tutaj na niej się dzieje. Po pierwsze, jest to bardzo bogaty wzór, taki różnorodny, dużo plam, jakichś żył, no po prostu wiele tam jest historii na tej płytce. Dodatkowo jest to płytka błyszcząca, z połyskiem. Jakie to jest tutaj ważne, w kontraście, w opozycji do matowej mozaiki. Fantastycznie rozświetla nam łazienkę. Na podłodze natomiast mamy neutralną, spokojną, bazową płytkę, format sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Jest to tło do tych mocniejszych rozwiązań. Kolejny ważny materiał to drewno. Tak, tutaj w łazience drewno też się pojawia.
Ono też uprzytulnia, dodaje harmonii i takiego kojącego charakteru, więc myślę, że jest to ważne, żeby w takiej ciemnej łazience to drewno się pojawiło. I jest ono w takim jaśniejszym kolorze, to znaczy jest to taki dąb rozbielony, dzięki temu ta łazienka troszeczkę się rozjaśnia. Drewno możemy tutaj zobaczyć na zabudowie szafy gospodarczej oraz na zabudowie szafki podumywalkowej. Jest to oczywiście fornir, czyli naturalny kawałek drewna, który został zabezpieczony lakierem. Kolejny ważny materiał to oczywiście blat. Tutaj zastosowaliśmy spiek kwarcowy, jasny, z marmurowym akcentem, czyli lekkie użylenie. Jest on zrobiony z taką jakby podbudową, wygląda, jakby był taki bardzo gruby. Fajne, mocne rozwiązanie i też oczywiście niezwykle praktyczne, ponieważ wodoodporne, a w tej mokrej przestrzeni jest to wygodne. Do całości dodaliśmy elementy dekoracyjne, czyli na przykład baterię w wybarwieniu niklowym. Zobaczcie, jest to taki trochę kolor, który już niby znamy, czyli taki inox, taki trochę chrom szczotkowany, jednak jest on troszeczkę ciemniejszy, nawiązuje do naturalnej stali. Bardzo piękne, szlachetne rozwiązanie, które świetnie komponuje się z płytkami w prysznicu, ale również przy umywalce z naszą mozaiką. I jeszcze bardzo ważny element, czyli czarny sufit. Słuchajcie, gdyby on nie był czarny, gdyby był biały, tak jak to zwykle się robi, to ta łazienka nie wyglądałaby tak dobrze. Naprawdę to byłby taki jakiś jasny, świecący element, który trochę jakby nie pasuje, nie koresponduje z całością. Fantastycznie, że mogliśmy zrobić ten sufit właśnie w tym kolorze. Jest to taka lekko rozbielona czerń, dzięki czemu bardzo pięknie układa się światło na tym kolorze i ta czerń nie chłonie całego światła, więc super rozwiązanie. Teraz dwa słowa o oświetleniu. Bardzo ważny temat, szczególnie w łazience, która jest taka ciemna. Mamy punkty, spoty, które doświetlają nam całą przestrzeń. Są one bardzo ważne, ponieważ ogólnie rozświetlają wszystkie kąty naszej łazienki. Mamy tutaj dwie wiszące lampy, które mają przy okazji bardzo ładny, ryflowany klosz. Do tego mamy podświetlenie za lustrem, które doświetla nam tę ścianę z mozaiką, więc fajnie wydobywa też fakturę nierównej mozaiki. Mamy również pas LEDowy znajdujący się w prysznicu. To oświetlenie bardzo kojąco wpływa na łazienkę. Bardzo funkcjonalne rozwiązanie w sytuacji, gdy wchodzimy w nocy do łazienki i chcemy zaświecić coś subtelnego. I mamy jeszcze lampę, która znajduje się nad stelażem, nad wucetem. Jest to kinkiet, mleczna kula na czarnej podstawie i to wszystko. I mamy gotowe oświetlenie. Zaznaczę może jeszcze, że każde oświetlenie można dowolnie włączyć. Dzięki temu możemy robić wiele aranżacji światła i wybrać to, które na ten moment potrzebne jest nam najbardziej.
Przejdźmy w takim razie do cen, bo zapytacie na pewno, ok, fajnie, fajnie, ale ile to kosztuje? Warto to pytanie sobie zadać, ponieważ to ceny, to budżet trochę wyznaczy nam, czy pewne rozwiązania możemy zastosować, czy chcemy takie zastosować i to w projektowaniu wnętrz jest bardzo ważne. U mnie w pracowni na to szczególnie zwracamy uwagę. Co ważne, pamiętajcie, że ceny, które ja tutaj podaję, są cenami brutto. Bardzo często producenci podają cenę netto, która jest troszkę bardziej taka optymistyczna, a finałowo i tak musicie ten V A T zapłacić, czyli zapłacić więcej. Więc tutaj bez sentymentów podaję tyle, ile naprawdę trzeba było zapłacić. Płytka kamienna sto dwadzieścia na sześćdziesiąt to cena trzysta sześćdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Dalej mamy mozaikę za jedną sztukę, czyli wymiar trzydzieści na trzydzieści, siedemdziesiąt dwa złote. Umywalka podwieszona, która ma wymiar pięćdziesiąt cztery centymetry na trzydzieści cztery, to cena tysiąc dwieście złotych. Dalej mamy baterię podtynkową w kolorze niklu, osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Mówię o baterii umywalkowej. Drzwi do prysznica, ważne, funkcjonalne, piękne rozwiązanie. Tutaj mamy drzwi wahadłowe, czarne okucia, cena trzy tysiące dwieście złotych. Grzejnik. Ach, ten piękny grzejnik, który robi tutaj niezwykłą robotę. dwa tysiące trzysta złotych. Pamiętajmy, że do tego mamy uchwyt na ręczniki, czyli dwie sztuki tak naprawdę, sześćset pięćdziesiąt złotych i zawory niezbędne do zamontowania tego pięknego sprzętu czterysta pięćdziesiąt złotych. W sumie razem za taki zestaw grzejnikowy to trzy tysiące czterysta złotych. Wiadomo, do tej ceny należy doliczyć montaż grzejnika, elementy pod ścianą instalacyjne, więc to są rzeczy, których już nie podaję, ale mówię o tym, żebyście wiedzieli, co podaję, czego nie podaję. I blat łazienkowy, który jest oczywiście zrobiony na zamówienie u kamieniarza, spiek kwarcowy, cztery tysiące złotych. Materiał, montaż, transport, wszystko na gotowo. To wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Czekam na Wasze komentarze. Napiszcie, co sądzicie o tej czarnej łazience. Czy to jest Wasz klimat? Czy mielibyście odwagę, żeby takie rozwiązanie zrobić u siebie we wnętrzach? Czy Wam się to podoba, ale fajnie u kogoś, a u siebie może niekoniecznie? Napiszcie, co Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.